Cześć, cielaczku. Cześć, tu Chochlik na Gospodarstwie, witam na kanale. Jak widzicie, jestem z krówkami, konkretnie to stado mojego ojca. I gdzie jesteśmy? Znajdujemy się na 5 hektarach. Tutaj generalnie to wszystko było koszone, ale tutaj po tej stronie normalnie krówki chodzą. Jest ogrodzenie, więc ogrodziłem tych 5 hektarów i je tutaj wypuściłem. No a dlaczego? Bo ponieważ te 5 hektarów musimy odsiać na nowo. Tu jest już bardzo słaba trawa w tym roku też jak kosiliśmy, to po prostu było widać, że ta trawa bardzo słabo rośnie. Te wszystkie najlepsze gatunki już dawno wyginęły. I sytuacja się powtarza jak co roku, że jakieś kawałki tam po prostu odsiewamy. No i tutaj te 5 hektarów na pewno. Mamy jeszcze dwa inne kawałki. Jeden jest 5-hektarowe pastwisko i drugi jest 2,5 hektarowe pastwisko. No a tutaj 5-hektarowa łąka. Także tutaj te krówki chodzą. Ich zadanie jest takie, że po prostu ta resztka trawy, która tutaj jest, to ma być wyjedzone najlepiej po prostu do ziemi, żeby ta trawa tutaj tak nie przeszkadzała, jak będzie to orane. No a poza tym, no wiadomo, jak chodzą, to i od razu to przerabiają, co zjedzą. Także już trochę tutaj tego nawozu dostarczają. No my tu jeszcze na pewno obornik będziemy wozić. Oczywiście ja idę, to idą za mną, bo myślą, że będą gdzieś wypuszczone dalej. No najlepiej to by chciały pójść na jakąś świeżą, dużą trawkę, ale nie, zostają tu i będą wyjadać. A ja idę zobaczyć, jak tutaj z wodą. Odkąd te cielaki pojechały i zostało tutaj główne stado matek. Tu są też 3 jałówki, także łącznie tu jest 50 sztuk. No zauważyłem, no jeszcze jest tutaj woda. Jeszcze jest tutaj widać woda. Prawie 300 w jednym mauzerze. No czyli prawie 1200 będzie tutaj wody. 1200 litrów. Idę puszczę tamtą beczkę. Teraz zauważyłem, że wypijają tak 1500 litrów dziennie, no ze względu na to, że po prostu tutaj cielaków nie ma. To raz, a dwa jest po prostu o wiele chłodniej, a nawet w nocy przychodzi teraz mróz, więc mało tej wody piją. Więc taka beczka jak ta, 3000 litrów, wystarcza spokojnie na 2 dni.
No cześć, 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 cześć. Cześć. Przesuń się, proszę, przesuń się, przesuń się. Już puszczam. <clears throat> Co robisz? Sułtanko, co robisz? Halo? Halo? Pokaż też numer. Kuziołek. Masz, masz, też cię podrapię. Także krówki zostają na tym kawałku jeszcze 2-3 dni. Myślę, że dłużej nie będzie. Następnie je przepędzę tutaj. Tu jest taki hektar, no nawet lepszej trawy. Długo tutaj krówki nie chodziły. Ze względu na warunki atmosferyczne, czyli brak wody, no ta trawa wyrosła jak cię mogę. Zawsze trochę wyrosła. Tamten jest tak zwany przez nas stary bobrowy las, więc tam jest kolejnych 1,5 hektara, więc pójdą tutaj jeszcze, no powiedzmy, kolejnych 3 dni. Tutaj wyjedzą też co mogą. No już wtedy z powrotem pod oborę i zaczniemy typowo sezon zimowy i już pod oborą będzie typowe karmienie. A tu moje stado sobie chodzi po okulniku. Ryczy trochę na mnie, bo oczywiście jest gorzej wychowane i w ogóle chciałoby pójść gdzieś na jakieś kwatery, gdzie jest trawka. A one chodzą tam, gdzie widać, no jest jeden ten cielek zostawiony, byk, jeszcze jedna krówka. To jest kwatera numer 3 i tą kwaterę będziemy odsiewać. Kwatera numer 1 była 2 lata temu, kwatera numer 2 była w zeszłym roku, teraz będzie kwatera numer 3 i myślę, że w przyszłym roku kwatera numer 4. Choć tu jeszcze zobaczymy, ta kwatera numer 4, ona przez to, że z boku jest rzeka, tam jest lepsza ziemia, troszeczkę jest niżej, większa wilgoć, więc tam trawa zawsze jest fajnie wyrośnięta. No ale kwatera numer 3, no obowiązkowo jak krówki, tutaj też myślę, że jakieś 2 dni jeszcze, może 3. Jak tam już wyjedzą też do gołej ziemi, ja już widzę, że jest dosyć dobrze wyjedzone, to przerzucam je na drugą stronę. I przejdą krówki na tą stronę, tutaj na tych 5 hektarach pochodzą i będzie ta sama sytuacja. Muszą tutaj wyjeść wszystko, bo tutaj ta trawa też jest mizerna, zresztą ziemia tutaj też nie jest najlepsza, ale powtarzająca się sytuacja, skoro wsiejemy lepszą, nową trawę, to i tutaj też ta trawa będzie o wiele lepiej rosła. Myślę, że tutaj nawet pochodzą tak tydzień, zanim to wszystko wyjedzą i wtedy zaczynamy akcję z obornikiem. Tam jak widać jest sterta obornika. Cały ten obornik pójdzie tutaj. Będzie myślę 30 ton na hektar. Jeżeli tam będzie za mało, a najprawdopodobniej będzie, to ze strony mojego ojca przewieziemy też trochę tutaj na tą stronę, tak żeby tutaj na pewno było te 30 30 ton. Będzie orka, a na wiosnę uprawa, siew i będziemy czekać, aż tutaj fajnie ta trawa wyrośnie. Ale najpierw, zanim tam to wszystko, tutaj jest priorytet. Jak widzicie, wężyk, który doprowadza olej do sprężarki. Gdzieś tutaj w którymś miejscu cieknie. Zauważyliśmy, że już kurczę, parę dni temu tutaj ten olej wyciekł, także trzeba to odkręcić i pojadę do sklepu, będzie zakuty nowy i trzeba to założyć. O, jak widzicie, ta maska jest już w fatalnym stanie, ona jest popękana.
No co chciałeś?
Myśmy to tutaj jakoś próbowali kleić i na druty wiązać, żeby to już nie leciało. Tu widzę kolejna, tym razem boczna część już odpada. A niestety jest to tak popękane, że stwierdziłem, że najlepiej byłoby kupić nową maskę. I no już w sklepie zamówiliśmy, tylko że no niestety na taką maskę, o kurczę, tu już też pęknięte, na taką maskę, już trochę nowszą, ale do tego modelu trzeba czekać, bo oni muszą ją specjalnie zrobić i czeka się ponad 2 miesiące. Cena też takiej maski będzie prawie 3000, no ale kurczę, jak to jest tutaj już tak po prostu robione na jakieś druciki. Gdyby nie ten drucik, to teraz już by to odpadło. Więc myślę, że trzeba to złożyć nowe, bo no kurczę, czasami trzeba wyjechać jednak na ulicę, a no nie będziemy tak jeździć. Niestety to jest jakieś tam tworzywo, które no gdzieś tutaj pęka. A ja stwierdziłem, że już lepiej kupić nową i ona też wtedy następnych przynajmniej 10 lat liczę na to, że będzie służyć. No będzie niestety niebieska, bo teraz tylko takie robią, no ale ewentualnie mogę sobie ją zawsze przemalować. Kurczę, kurczę, kurczę. Nasz Kärcher. Proszę bardzo, ciągnik umyty. W środku wydmuchałem. Ale jeszcze przydałoby się szyby w środku pojechać jakimś odpowiednim płynem, bo no jednak tam jakiś kurz zwłaszcza jest na tych szybach. No wężyk już proszę bardzo wymieniony. Silnik też tym płynem specjalnym do czyszczenia silników wypryskaliśmy i no myślę, że to fajnie wygląda. Raz w roku na pewno trzeba, ten ciągnik to dostaje tak 2 razy w roku. Go myjemy, no bo on najwięcej u nas pracuje, także no trzeba. No, już tutaj też wydmuchany filtr powietrza, chłodnica przedmuchana i umyta dodatkowo. Także teraz to tutaj fajnie wygląda. A stwierdziłem, skoro myjemy jeden ciągnik, czemu nie umyć drugi, trzeci? Także już 60.
Widzę, widzę! Od razu wydajesz się młodszy!
Tak.
Tu chyba nie pokazywałem, nowe odciągi są zamontowane. Ja je miałem wcześniej też w 60, bardzo według mnie się dobrze sprawują. Także i tutaj też się zamontowałem. A skoro dwa ciągniki, to i od razu trzeci. Już odpaliłem Renault. Najpierw podjadę pod magazyn, sprężarę odpalę i wydmucham tam cały ten kurz, który jest w środku. No i stąd też podjedziemy. Tutaj mamy taki specjalny płyn. Preparat do mycia silników. Całkiem dobrze działa. Spryskać na ciepły silnik, 5 minut później już można myć. I fajne, ma bardzo fajny efekt. Także biorę się też za mycie tego trzeciego ciągnika. Wiesiu mi dzielnie pomaga. No i będzie tyle na dzisiaj. Umyjemy, odstawimy. Znając moje szczęście, pewnie jutro popada. Tak, dwa ciągniki już umyte. Jutro jakiś płyn do szyb muszę przynieść i te szyby na pewno muszę przejechać. A no i co? I ten też już umyty. No, jak widzieliście, ciągniki umyte. W następnej kolejności na pewno będziemy myć maszyny i też je już ustawiać, szykować na zimę. No co, a krówki będą wyjadać i w następnej kolejności, jak już tam wyjedzą, ruszamy też z akcją Obornik. Okej, tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!